Ten mecz mógł się zakończyć zwycięstwem każdej z drużyn albo remisem. Jednak wygrała drużyna nieco gorsza, co w tym przypadku potwierdza przysłowie, że lepszy ma szczęście. W meczu dziesiątej kolejki w niedzielę dwudziestego września Jutrzenka wygrała w Warcie z Kwiatkowicami trzy do dwóch. Dla Juve był to mecz o sześć punktów. Porażka skazywała Warczan na dłuższy pobyt na samym dole tabeli grupy łódzkiej czwartej ligi i być może na utratę trenera. Zaś zwycięstwo daje więcej pewności, że Jutrzenka będzie w tym sezonie grała o coś więcej niż tylko o utrzymanie. Początek meczu to składniejsza gra gości, którzy na szczęście dla Juve nie byli skuteczni. W dwudziestej minucie Wiktor Wojciechowski uratował gospodarzy w sytuacji sam na sam z zawodnikiem z Kwiatkowic. Jednak nie miał wiele do powiedzenia cztery minuty później, kiedy Michał Bogdan znakomitym strzałem głową zdobył gola na jeden zero dla Kwiatków. Stracony gol ożywił gospodarzy. Szarża Adriana Freta prawą stroną boiska zakończyła się przypadkowym faulem obrońcy L K S-u. Za chwilę Piotr Burski stanął przed murowaną szansą na wyrównanie. Niestety bramkarz gości obronił zbyt słabo uderzoną piłkę. I znowu szczęście uśmiechnęło się do Juve. Robert Jarecki usiłował dobijać, kiedy piłka odbiła się od słupka, ale został sfaulowany. Tym razem najstarszy na boisku Mariusz Graczykowski, niczym profesor Kazimierz Deyna, strzelił na jeden jeden w dwudziestej ósmej minucie meczu. Dwie minuty później groźnie strzelał najlepszy w tym meczu zawodnik Juve Adrian Fret. Natomiast skutecznie uderzył z rzutu wolnego wyróżniający się pomocnik Kwiatkowic Michał Bogdan i zrobiło się dwa jeden dla gości. Mecz stał się ciekawszy, jeszcze bardziej emocjonujący, kiedy po składnej akcji Jutrzenki po podaniu Pawła Dryki strzałem głową wyrównał na dwa dwa Piotr Burski. Gospodarze nadal atakowali. W czterdziestej piątej minucie strzelał Burski, ale dwie minuty później znowu mogli prowadzić goście. Decydującą okazała się akcja Juve w siedemdziesiątej czwartej minucie meczu. Podawał Robert Jarecki, zaś skutecznym strzałem na trzy dwa popisał się Adrian Fret. Niestety cztery minuty później został bardzo brzydko sfaulowany i musiał opuścić boisko. Gra Juve straciła na jakości. Gospodarze bronili się jednak skutecznie i dowieźli cenne zwycięstwo do końca spotkania.
Trzeba mieć szczęście i nam tego szczęścia brakuje. Stwarzamy sobie sytuację, mogliśmy ten mecz rozstrzygnąć, czy to jeszcze w pierwszej połowie, czy na początku drugiej, nie strzelamy stuprocentowych sytuacji. No i tak się kończy. Później stracimy trzy bramki po, uważam, katastrofalnych błędach w obronie. I mecz o sześć punktów, bo to jest taki mecz o sześć punktów, no przegrywamy niestety, tak. Ja chciałbym podziękować chłopakom za, za walkę, bo podjęli tak rękawice tutaj i walczyli do końca, no ale niestety, no, wynik jest trzy dwa, przegrywamy mecz i, no i szykujemy się do pucharu i później do następnego kolejnego meczu.
Wynik na pewno dla nas bardzo dobry, trzy punkty, drugie zwycięstwo pod rząd, nam są te punkty potrzebne. A co do gry, myślę, że pierwsza połowa dużo słabsza, strasznie głupie bramki tracimy, indywidualne błędy.
Ale najważniejsze, że się podnosimy. Przegrywamy jeden zero, podnosimy się na jeden jeden, dwa jeden, znowu przegrywamy, dwa dwa i wyciągamy to w drugiej połowie na trzy dwa, gdzie mi się wydaje, że w drugiej połowie przede wszystkim konsekwentnie i bardzo blisko siebie graliśmy, dzięki temu zostają trzy punkty Warcie.
Trzy punkty miały być, chociaż bardzo ciężki mecz, przegrywaliśmy dwa razy, podnieśliśmy się i, i determinacja chłopaków, zaangażowanie. Dzisiaj było widać po nich wolę walki i, i taki chęć zwycięstwa po prostu. I, i to dało skutek taki, że wygraliśmy, mamy trzy, trzy punkty, ale no zawsze jest jakieś minusy, bo, bo Adi, Fred, kontuzja, nie wiemy jeszcze do końca, co mu jest, ale wyglądało to bardzo poważnie i, i w naszej sytuacji, gdzie, gdzie tych zawodników do grania mamy bardzo mało, każdy zawodnik dla nas jest na wagę złota, ale teraz jak stracimy Adiego, no będzie ciężko, ale no, musimy sobie radzić dalej, tak? Przed nami teraz mecz pucharowy, trochę, no, trochę nam niepotrzebny ten puchar jest, ale znaczy nie niepotrzebny pod względem, że akurat w tygodniu, nie mówię, że to mamy odpuścić czy grać, mamy jechać i grać, ale i za tydzień w środę, i w sobotę już kolejny mecz. Musimy się zebrać, po, wyleczyć. Mam nadzieję, że już Sylwek Pawlak dojdzie, Wiktor Bednarek dojdzie i, i już będę miał możliwości troszkę reagowania tym składem też.
Po dziewięciu kolejkach spotkań Jutrzenka zajmuje dwunaste miejsce z dorobkiem dwunastu punktów. Prowadzi L K S drugi, który w Zelowie stracił pierwsze punkty, remisując z Włókniarzem. Po zwycięstwie w Poddębicach cztery do zera nad Nerem Warta Sieradz jest czwarta z dorobkiem dwudziestu dwóch punktów. W sobotę dwudziestego szóstego września o godzinie dwunastej Jutrzenka zagra w Sulejowie ze Skalnikiem. Wcześniej w środę dwudziestego trzeciego września o godzinie szesnastej wystąpi w meczu o Puchar Polski w Zapolu. Zaś u siebie grać będzie w niedzielę czwartego października o godzinie piętnastej z beniaminkiem czwartej ligi Jutrzenką Drzewce.